Giewont. Tuż pod Giewontem mieszkam, nad malowniczą ścieżką. Opiewać go serdeczną mam potrzebę. Tak piękne ma oblicze, wydaje się, że rycerz ogromny śpi spokojnie na tle nieba. Po kryształowym śniegu doliną brnę Białego i oto stoję już u stóp olbrzyma. Wejść nań są nikłe szanse, gdyż gruby z lodu pancerz na bezbronnego wdziewa mroźna zima. Lecz wiosna znów rycerza uwolni od pancerza. Zaatakuje wówczas tłum turystów. I rycerz w świeżych ranach, boleśnie podeptany, pod krzyżem głucho jęknie: Jezu Chryste! Nasze miasto. Nad rzeczką Białką rodzinne miasto. Twoim rozwojem ciągle się szczycę. Znikają tutaj dawne kontrasty, wciąż wyrastają nowe dzielnice. Tyś chrześcijańskich świątyń pełne, strojne w kopuły, spiczaste wieże. Tyś i kościelne, tyś i cerkiewne, tyś nam jedyne, do nas należysz. Małej ojczyzny miasto stołeczne. Twoi mieszkańcy nie żyją wrogo. Zawsze ich łączy ten herb odwieczny, wspólne symbole, orzeł i pogoń. I tak żyjemy jedną rodziną, po chrześcijańsku z wiarą głęboką w szczęśliwe nasze jutro dziękczynne, we wspólnym domu, w Białymstoku. Bociany. Gdzie bociany się gnieżdżą, tam grom nie uderzy. Przysłowie ludowe. Życie się zmienia niesłychanie. Naród w przysłowia wierzy skromnie. Na stodole w gnieździe bocianim postawiono raptem odgromnik. Osuszono również mokradła, niby bocianom na przekorę. I żaby to bocianie jadło krótki swój wiek zakończą skoro. Bocianie serce ból przenika. Ciężkie się teraz życie staje. Choć powieś się na odgromniku lub leć przed czasem w ciepłe kraje. Triolety. Z niezwyczajną duszą kobieta już zasiała w sercu mym trwogę. Czegoż więcej spodziewać się mogę? Z niezwyczajną duszą kobieta. I nie szukam już przyczyn, niestety, nie narzekam na los swój złowrogi. Z niezwyczajną duszą kobieta już zasiała w sercu mym trwogę.
Mnie do szczęścia niewiele już trzeba, tylko pozbyć się mej samotności. Mieć choć trochę dobroci, miłości. Mnie do szczęścia niewiele już trzeba. Mieć codziennie okrajek chleba i niech uśmiech na twarzy wciąż gości. Mnie do szczęścia niewiele już trzeba, tylko pozbyć się mej samotności. Swym sercem mknę do ukochanej, na długo nas rozdzielił los. Nam smutku on przysporzył stos. Swym sercem mknę do ukochanej, śni mi się kół rytmiczny głos, podróż do domu nieustanna. Swym sercem mknę do ukochanej, na długo nas rozdzielił los. Powroty. Nie wysuszą mych korzeni płaty asfaltu i betonu. Odżywczych soków i natchnienia daje ojczysty kąt do skonu. Czuję pod swoją bosą piętą każdy rodzonej ziemi skrawek. Wszystko tu takie bliskie, święte i bardzo drogie i ciekawe. I w tym szczebiocie skowronkowym, który tak nasze ucho pieści, dźwięki ojczystej słyszę mowy i białoruskiej naszej pieśni. Znane mi ziomków mych kłopoty, ich dobra również gorzka dola. Zapach chłopskiego czuję potu podczas spiekoty letniej w polu. A gdy śpiewają, podśpiewuję i jestem wesół, nie inaczej. A gdy nieszczęście ich rujnuje, rozpaczam, gdy ktoś bliski płacze. I od kołyski do odlotu w duszy swej będę wioski synem. A moje życie to powroty tam, gdzie mój lud, gdzie dom rodzinny. Niechby choć raz budziła mama. Matula budzi niespodzianie. Już pora wstawać, ranek blisko. Otwieram oczy, wciąż zaspane, prowadzę konie na pastwisko. Na łące konie zjadać muszą trawę już z oszronioną rosą. A ja, skręciwszy się w kłębuszek, chowam pod poły nogi bose. Tak często marzy się, by mama choć raz budziła mnie łaskawie, bym mógł bosymi znów nogami polecieć na pastwisko za wieś. Niechaj jak niegdyś jesień ściele srebrzysty szron na wsi rozłogi. Biegnę wciąż w myślach po tej bieli.
I młody wciąż, i bosonogi.